I pamiętamy, bo potem jak ktoś nie będzie wiedział, o co chodzi, to pomyśli, że umarłam, nie? Że jakby... Ej, ja wam powiem, jak to wygląda, stary. Nie wiem, czy ktoś dawał już tą teorię.
Zapros Sokiego. Pozdro.
Nie wiem, słyszałeś tą teorię na temat tego, że niby Fagata mogła dostać tutorial od... Dzięki 47 za donata.
Pozdro.
Że Fagata mogła dostać tutorial od Malika Montany, żeby zgrywać taką zimną sukę i właśnie nie przepraszać i tak dalej.
Ulfik, pokaż rękawy.
Słyszałeś tą teorię, czy nie?
Nie.
No to słuchajcie, to wam opowiem teorię ogólnie.
Wierna suka swego pana?
Nie wiem, kto jakby to robił, nie? W sensie, nie wiem, czy tak było, czy nie. Mówię tylko, że to jest teoria, że z racji tego, że Fagata na przykład bardzo lubi się z GM2L, nie? O, Wardęga o tym mówił, że Malik Montana może być odpowiedzialny za to, że on na przykład powiedział Fagacie: słuchaj,
Być wierną suką swego pana, ja ci dam rady.
ty musisz być mega właśnie sukowata, nie możesz przepraszać, że to jest twój taki kurwa imidż, wizerunek. Że to jest, wiesz, że taka jest teoria ogólnie jakby od Wardęgi, nie? I ona to może mieć rację bytu, stary, nie? Że może tak być, stary, że jestem mega jakby...
Kurwa.
Ty musisz...
<laughs>
<laughs> Mi się wydaje, że tak może być, tylko że Malik za chwilę znajdzie sobie na przykład jakąś mocną influencerkę numer 2 i może być, stary, już na przykład, że mieć wyjebane na przykład na Fagata, a Fagata zostanie z mega hejtem. I teraz na przykład, ja nie wiem, to się w ogóle nie opłaca, stary, z perspektywy jakby czasu i wszystkiego, że jaki to ma sens w ogóle zgrywanie takiej sukowatej, nie? Patrz, jak masz na przykład dużo pieniędzy, stary, nie? Dobrze zarabiasz, masz fame, stary, jesteś znany, nie? I teraz, żeby budować wokół siebie jakby szum i atencję, zgrywanie sukowatej. I teraz pytanie, stary, czy ty zrobiłbyś, mając siano i mając już jakąś sławę, robiłbyś dalej wokół siebie szum, tak żeby, stary, nienawidziła cię coraz to większa część kraju? To jest dla mnie bez sensu mega, nie?
No dla mnie to jest zjebana to, w sensie no zjebana, wiesz, taktyka. Ale kurwa, no może tak być, no stary, nie wiesz, co tam siedzi w głowie, nie?
No, no dobra, ale...
Jeśli tak to, jeśli wiesz, jeśli ona faktycznie wszystko to robi, stary, no bo ona to robi pod zasięgi, no nie oszukujmy się, nie?
Mhm.
Każdy wpis i tak dalej zawsze ma coś takiego, żeby ktoś o tym gadał. My też jesteśmy zjebami trochę, że o tym gadamy.